Cześć, ja jestem Wojtek. Dzisiaj na warsztat idzie połamana owiewka od motocykla. Jak widać, jest tutaj wytopiony plastik i połamany. Chciałbym pokazać Wam, jak przy użyciu zestawu reparacyjnego naprawię takie uszkodzenie. Zapraszam na film. Zaczynam od demontażu kierunkowskazu, uszczelek i gumowych przelotek. Następnie porządnie odmuchuję z dwóch stron oraz odtłuszczam zmywaczem silikonowym. Maszynką oscylacyjną z papierem P120 szlifuję miejsca, gdzie nakleję matę szklaną. Za pomocą szpachelki usuwam resztki kleju po poprzedniej naprawie. Następnie to miejsce przeszlifuję papierem P120. Odmuchuję oraz naklejam taśmę po zewnętrznej stronie. Taśma nie pozwoli na ściekanie żywicy podczas zatapiania maty szklanej. Element mocuję do stołu, następnie odtłuszczam. Użyję zestawu reperacyjnego Ultra 710. Zestaw zawiera żywicę poliestrową, kawałek maty szklanej oraz utwardzacz do żywicy. Ponadto będziemy potrzebować nożyczek oraz pędzelka. Przyda się również waga do odmierzenia odpowiedniej ilości utwardzacza. Matę odpowiednio docinam, następnie do pojemnika z zestawu nalewam żywicę poliestrową. Proporcje mieszania to 100 do 3. Obliczam z proporcji potrzebną ilość utwardzacza i dodaję go do kubka. Porządnie mieszam i zaczynam nakładanie na element za pomocą pędzla. Trwałość mieszanki wynosi około 10-15 minut. Kładę więc matę szklaną i zatapiam w żywicy. Biorę kolejny kawałek i robię to samo. Pamiętajmy, aby matę dobrze wtopić, tylko wtedy stworzy ona mocną i trwałą powłokę. Po 45 minutach żywica jest wyschnięta. Obracam więc element, odrywam taśmę i zaczynam klejenie maty. Wcześniej jednak przemywam miejsce naprawy zmywaczem silikonowym. Porządnie odmuchuję, aby zmywacz w pełni odparował i docinam odpowiednie kawałki maty szklanej. Postępuję w ten sam sposób. Nakładam żywicę i zatapiam w niej matę. Tworzę kilka warstw dla stworzenia pewnej konstrukcji. Po wyschnięciu zbieram nadmiar żywicy i wygładzam powierzchnię przed położeniem szpachlówki. Robię to maszyną oscylacyjną z papierem P120.
Element odmuchuję, przecieram ściereczką pyłochłonną i zaczynam mieszanie szpachlówki. Użyję szpachlówki lekkiej z linii Ultra. Proporcje mieszania to 100 do 2 z utwardzaczem. Wyprowadzenie kształtu zaczynam papierem P120 na klocku. Później maszyną oscylacyjną szlifuję cały element oraz pozbywam się starej naklejki. Tutaj również papier o gradacji P120. Wykończeniowo przeszlifowałem wszystko papierem P240. Powierzchnię porządnie odmuchuję i odtłuszczam zmywaczem silikonowym. Jako że mam do czynienia z plastikiem, pamiętam o nadaniu przyczepności. Użyłem do tego plastik primera z linii NOVOL Spray. Nakładam dwie cienkie warstwy w 10-minutowym odstępie pomiędzy nimi. Po drugiej warstwie czekam około 20 minut. W tym czasie mieszam podkład epoksydowy. Proporcje mieszania 2 do 1 z utwardzaczem oraz 20% rozcieńczalnika. Podkładem epoksydowym odizoluję szpachlówkę oraz poprzednie warstwy lakiernicze. Nakładam go więc na cały element. Użyłem do tego pistoletu z dyszą 1,8 mm przy ciśnieniu roboczym wynoszącym 2 bary. Położyłem dwie warstwy z czasem odparowania pomiędzy nimi wynoszącym 10 minut. Po 2 godzinach przystąpiłem do aplikacji podkładu akrylowego. Zacząłem od wymieszania podkładu z utwardzaczem w proporcji 5 do 1. Do mieszanki dodałem 10% rozcieńczalnika, uzyskując w ten sposób wersję wypełniającą. Położyłem dwie warstwy podkładu. Czas odparowania pomiędzy warstwami wynosił 10 minut. Po 12 godzinach przystąpiłem do szlifowania. Wcześniej jednak nałożyłem cienką warstwę control spraya, który pomoże mi przy szlifowaniu podkładu. Nakładam, czekam kilka minut i zaczynam szlifowanie od papieru P400 na klocku. Pomogłem sobie również maszynką oscylacyjną. Tutaj również użyłem papieru P400, lecz na miękkiej przekładce. Gdy na elemencie nie ma śladu po control sprayu, to znak, że można przejść do kolejnej gradacji. Wykończeniowo przeszlifowałem całość papierem P600 na gąbce oraz szarą włókniną ścierną przymocowaną do szlifierki oscylacyjnej. Element jest gotowy do lakierowania. Odmuchuję, odtłuszczam oraz przecieram ściereczką pyłochłonną, jednocześnie dmuchając sprężonym powietrzem. Drobne przecierki powstałe na owiewce to podkład epoksydowy. Czarną bazę mieszam z rozcieńczalnikiem w proporcji 1 do 1. Pistoletem z dyszą 1,3 nanoszę bazę na element. Zaczynam od przepyłki, następnie dwie pełne warstwy.
Po odparowaniu bazy mieszam lakier bezbarwny. Użyłem lakieru bezbarwnego 400 z linii Ultra. Proporcja mieszania 2 do 1 z utwardzaczem bez rozcieńczalnika. Pistoletem z dyszą 1,3 nanoszę pierwszą warstwę. Po 7 minutach nakładam drugą warstwę lakieru bezbarwnego. I gotowe. Ostatnia warstwa już odparowała, teraz czekam na pełne wyschnięcie, nastąpi ono za około 12 godzin. Dla bezpieczeństwa należy poczekać kilka dni, aż lakier w pełni się utwardzi. Dopiero będziemy mogli przystąpić do montażu owiewki. Takim zestawem naprawczym jesteśmy w stanie naprawić naprawdę wiele rzeczy. Zdarzyło mi się kilka wtrąceń niestety, ale to nic strasznego, zawsze możemy je wyciąć i lakier wypolerować. Zachęcam do polubienia mojej strony na Facebooku. Jeżeli film Ci się podobał, zostaw łapkę w górę, a jeżeli masz jakieś pytania, pisz w komentarzu. W tym filmie to by było na tyle. Cały opis materiałów znajduje się w opisie filmu. Trzymajcie się, cześć!